Tết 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 đến rồi.
Panie Tuk Tuk, pan zobaczy tą koszulkę, jest w porządku, jest, nie?
Tak.
Elegancko, nie?
Tak.
No, to marynareczkę teraz. Tylko delikatnie, bo mnie barek napierdala. Mnie kurwa dogiął ten faszysta tak, że... Powoli. O, dobrze. Niżej, niżej, niżej. O, <laughs> dobra. No. Jak?
Tu poszerzyć trzeba.
Co poszerzyć? Jak poszerzyć, kurwa? Dychę schudłem przeca. Poszerzyć, jak poszerzyć? O. O. O.
Miara nie kłamie, panie Jarek.
No co miara? Jaka miara? Kurwa, panie Tuk-Tuk, no. Boże Narodzenie, ślub, chłopino.
Będzie dobrze.
No będzie dobrze, będzie dobrze, no.
Tu dotniemy.
Ta.
Co podziumamy?
Ta. <laughs> Co, kurwa, co zrobimy? Co pan pierdolisz, co?
Podziumamy, panie Jarek.
Podziumamy, <laughs> podziumamy, dobra, kurwa.
A, będzie dobrze.
Ta, będzie dobrze, dobrze, okej, dobrze.
Co z tematem dla mnie?
Nie zrobił pan zielonej herbatki tej, co tak się rozkwita ładnie, jak się zaleje? Panie Tuk-Tuk. Co?
A, Chè Thái Nguyên hả?
Ciata łyna, no dobra, ciata łyna.
Được rồi, được rồi.
<laughs> Dzięki, okej, dobra. Co ten Tuk-Tuk pierdoli, ty, no kurwa, schudłem jak chuj, no przecież co ty, no nie? A oni ci lepiej uszyją, kurwa, jak w Paryżu z kosiaki pierdolone, mówię ci.
Jest temat?
Nie ma, nie ma, coś im się spierdoliło tam na drodze, słuchaj, może jutro, nie wiem. Słuchaj, Rachid ma urodziny. Zawieziesz prezentowo ode mnie. Rachid, Abdula, tego mojego wspólnika z Magrebu syn. Wiesz, no tego wariata takiego, no to zawieziesz.
Ja wiem, o kim mówisz. Ale ja jadę na oparach, zrozum. Bym cię nie nachodził i nie pytał. Zostało mi ostatnie 50 sztuk.
No i dobrze, to zawieziesz 50, no, chłopakom.
Dychę mam już wydzwonioną.
No Kubuś, no to kurwa 40, no i pół litra, albo litr wódki, i rozum krótki, i tak się machomety popiją, no.
Jutro będzie?
Będzie, Kubuś, kurwa, będzie, no. Słuchaj, jedź dzisiaj do tego obrzympała hałabały z tego Betlejem, kurwa. Każ mu podpisać, koniecznie, rozumiesz? Koniecznie. Za chwilę zamieszanie, święta, kurwa, ślub, rozumiesz? A to trzeba od kopa załatwić. Porządnie.
2 dni mu dałem.
Co ty, Kubuś, mu, kurwa? Polisę na życie mu sprzedajesz? Przecież mówiłem ci, to jest 5 milionów zielonych, kurwa. Przejmujemy ten kurwidołek na sztywno, rozumiesz?
Dobra, ale muszę wziąć stryja i chłopaków.
No. No i co ja ci teraz poradzę, kurwa, no? No co zrobić? No to może pana tuktuka, kurwa, weź może, co? Ogarnij to jakoś, weź, naprawdę, bo to czas leci. Nie no tam, kurwa, pierdolę to, dupie. Na ślub, kurwa, pójdę córki w dżinsach, pierdolę to.
Chè sạch Thái Nguyên đây, herbatka prosto z Wietnamu, bio.
Dobrze, fajnie. Wpadasz?
Dzięki, ale mówiłem, wyjeżdżam.
To załatw to porządnie, okej? No. Panie Tuk-Tuk, weź pan coś z tą marynarką zrób, dobra? Wszystko było, kurwa, dobrze i teraz co się zrobiło?
Dobrze, kurwa.
No.
Net, net, net.